Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy, to rzecz pewna. Zrodziliśmy się bez planu, życie podróż niecodzienna. Choćbyśmy się uczyli całe lata, dzień po dniu, nie przeżyjesz dwa razy tego samego snu. Żaden dzień się nie powtórzy, każda noc jest inna przecież. Każdy dotyk, każde słowo, każdy uśmiech inny w świecie. Wczoraj, gdy ktoś twoje imię wypowiedział przy mnie cicho, poczułem, jakby do środka wpadło światło ciepłe, liche. Dziś, gdy jesteś obok mnie, milczę, patrząc gdzieś na boki. Imię twoje to melodia, to wspomnienie czy obłoki. Czemu chwile nieuchwytne budzą w sercu tyle pytań? Są, więc trzeba je przyjąć i pozwolić im rozkwitać. Uśmiechnięci, wpół objęci, szukamy wspólnej melodii, choć różnimy się od siebie jak dwie krople czystej wody. Żaden dzień się nie powtórzy, każda noc jest inna przecież. Każdy dotyk, każde słowo, każdy uśmiech inny w świecie. Wczoraj, gdy ktoś twoje imię wypowiedział przy mnie cicho, poczułem, jakby do środka wpadło światło ciepłe, liche. Dziś, gdy jesteś obok mnie, milczę, patrząc gdzieś na boki. Imię twoje to melodia, to wspomnienie czy obłoki. Czemu chwile nieuchwytne budzą w sercu tyle pytań? Są, więc trzeba je przyjąć i pozwolić im rozkwitać.